W tym nagraniu połączymy się z pierwotnym wzorcem zdrowia, z pierwotnym wzorcem harmonii, tymi czystymi jakościami natury, które masz w sobie, i odświeżymy tutaj tą pierwotną pamięć, ale tą pamięć prawidłową, czyli pojawią się tutaj elementy ponownych narodzin. I te fragmenty, które były zniekształcone, w których pojawiły się traumy i które rzutowały w Twoim życiu na tematy jedzenia, przyswajania pokarmu, oczyszczania, które należą tak naprawdę do starego paradygmatu jedzenia, to tutaj właśnie odświeżymy te wszystkie struktury, by przypomniały sobie ten prawidłowy, jedyny wzorzec, czyli pełnego zdrowia. Proponuję Ci tutaj, żebyś sobie zamknęła oczy, żebyś się wyciszyła, o, żebyś sobie wzięła kilka takich właśnie głębszych oddechów i w ogóle podczas całego procesu, z racji tego, że do-, będziemy dotykać równolegle właśnie tego pierwotnego, czystego wzorca Twojej natury i będą odświeżały się właśnie kody, które były zniekształcone, to może momentami e, być Ci troszeczkę ciężej z racji tego, że po prostu te emocjonalne i, i ta pamięć i, ta, i te emocje będą się po prostu e, uwalniały. Więc taki głęboki oddech właśnie, taki z dźwiękiem. Oh, uh. Jak najbardziej jest wskazany. Jeśli tylko masz taką potrzebę, nie, nie powstrzymuj po prostu żadnego dźwięków. Wtedy, gdy Ci będzie po prostu mm, ciężej, gdy, fa-, gdy ta fala e, oczyszczająca będzie przez Ciebie przechodziła, to sobie na to pozwól. Ale zamknij teraz oczy. Cała uwaga jest już właśnie skierowana do Twojego wnętrza. Zobacz sobie, jak jesteś stworzona cała ze światła.
Jak lśnisz tam w środku, jak słońce ogrzewa całe Twoje wnętrze, właśnie powodując, że te wszystkie piękne jakości w Tobie są widziane, są uświadomione. Jak te wszystkie jakości, które mówią o pełnym zdrowiu, o pełnej harmonii, o równowadze, jak one teraz są poprzez tą świadomość i to spojrzenie wewnętrzne pielęgnowane. Oświetlamy całą, całą Twoją istotę wewnątrz. Twoją piękną, krystaliczną siatkę energetyczną. Jesteś równolegle też w procesie oczyszczania, więc tak naprawdę dajesz sobie wszystko, co odżywiające, wszystko, co najlepsze, żeby w miejscach, gdzie brak było pamięci tego pierwotnego wzoru zdrowia, żeby w te miejsca właśnie spłynęła świadomość. Możesz sobie wyobrazić, że w tym momencie taki piękny, czysty strumień wodospadu rozlewa się w Twoim wnętrzu i obmywa całą Ciebie. Wszędzie. W każdym najmniejszym zakamarku. Dociera wszędzie. I miejsca, które właśnie były troszeczkę bardziej zaciemnione, które zapomniały o tym pełnym wymiarze zdrowia, tej pełnej harmonii, to zobacz, jak tym bardziej tam ten strumień wody obmywa to miejsce i sprawia, że ono sobie właśnie o tym wszystkim przypomina. Że tam właśnie naświetlamy świadomością tą pierwotną pamięć o czystości i klarowności.
Poczuj, jak jesteś życiem w każdej swojej komóreczce. Jak ten piękny proces oczyszczania sprawia, że każda Twoja cząsteczka nabiera jeszcze głębszego wymiaru, klarowności, jasności. Jak wszystko w Tobie nabiera jeszcze głębszego poczucia równowagi. Poczuj, że jesteś tą równowagą w pełnym wymiarze. Jak Twoje świetliste wnętrze teraz lśni. Wszystko to z miłości. Wszystko, co w Tobie odbywa się teraz, to z miłości, bo Ty nią jesteś, bo wszystko nią jest. Od samego początku stworzenia Ciebie. Przychodząc na ten świat, przyszłaś z miłości i przyszłaś tutaj, bo jesteś wyjątkową osobą, bo jesteś wyjątkowa. Zobacz to. Zobacz całą Twoją istotę, unikalną esencję, którą jesteś. I poczuj, poczuj teraz, jak jesteś w tym pierwszym momencie Twojego przyjścia tutaj, na ziemię, kiedy jesteś przy Twojej mamie tak blisko, skóra do skóry, jak czujesz jej zapach i czujesz swój zapach, a właściwie to jest jak jeden zapach waszego połączenia. Jak poczuj, jak zostajesz odżywiona, tak naturalnie, tak pięknie odżywiona i tym zapachem, i tym poczuciem bezpieczeństwa, ale i pokarmem, który pijesz prosto z jej piersi, z jej ciała, który płynie dla ciebie, bo jesteś tak ważna, że jej ciało produkuje dla ciebie pokarm.
Jesteś odżywiona w każdym calu. Tak naturalnie i tak prawidłowo. Wszystkie najlepsze wartości dostajesz teraz z każdej strony, z każdego poziomu i każdym swoim zmysłem napełniasz się najlepszą jakością. Tą dla ciebie, tą idealną dla ciebie. Wszystko o ciebie dba. I ty w tej bliskości z mamą jesteś zadbana, jesteś w miłości, jesteś w harmonii. I całe twoje ciałko jest odżywione dokładnie tym, czego potrzebuje. Twoje jelitka funkcjonują prawidłowo, tak jak każdy narząd w tobie. Bo nic im nie brakuje, bo mają wszystko, czego im potrzeba. Dokładnie takie. Wszystko, co przyjmujesz od mamy, dopełnia ciebie, napełnia ciebie, odżywia, bo jest z jej ciała, jest wartością, jest naturalna. I poczuj to wszystko, jak jesteś zaopiekowana. Jakie to piękne, że jesteśmy tak stworzeni, że to wszystko ma taki idealny wzór. I równolegle teraz, w każde to miejsce, które o tym zapomniało, bo być może nie dostało tego w taki sposób, wskakuje ta nowa informacja, którą właśnie teraz słyszysz. To są twoje jakości. I zawsze nimi były. Teraz każdy ten puzzle na poziomie subatomowym wskakuje na swoje miejsce i odświeża każdą komóreczkę, całą pamięć, która mogła w inny sposób zakodować tę rzeczywistość.
Wszystko wskakuje na odpowiednie miejsce, bo jesteś odżywiona przy mamie, bo dostajesz wszystko, czego ci naprawdę potrzeba. Skóra do skóry, ciepło jej ciała, jej miłość, czujesz to. Mleko, które cię odżywia, wartości, które płyną, rozprzestrzeniają się po całym twoim ciele. Błogość, zdrowie, tam jest wszystko. I to jest dokładnie stan, z którym tutaj przyszłaś, jedyny prawdziwy i cały czas funkcjonujący w tobie. Jako ten prawidłowy, jako ten, który ma największą siłę i moc. W tym miejscu przypominasz go sobie wielopoziomowo, a twój organizm w trakcie detoksykacji odnawia te wszystkie struktury dzięki właśnie pierwotnemu wzorowi informacji, właśnie takiemu wzorowi informacji o zdrowiu, harmonii, bezpieczeństwie i miłości, odżywieniu, które automatycznie powoduje, że rozkwitasz, że wszystkie procesy w ciele zachodzą naturalnie, że naturalnie oczyszczasz się i równolegle odżywiasz, że każda ta funkcja nieustannie i bez kontroli po prostu bardzo dobrze funkcjonuje. Jesteś harmonią, jesteś zdrowiem, jesteś wyjątkowa. Jesteś pięknem tego świata. W swym czystym przepływie zobacz to. Pozwól, pozwól swojemu wewnętrznemu światłu, by objęło cię całą. I kochaj, kochaj siebie całym sercem. Tak, dokładnie tak, jak kocha cię cały wszechświat.
I tym jesteś nieustannie. Powoli, w swoim tempie. Otwórz sobie oczy i pozostań już cały czas z tym cudownym przypomnieniem.